To mekka wszystkich miłośników kolei, targi InnoTrans w Berlinie. Anna Wojtkowiak, zapraszam na wyjątkowe wydanie programu Kolej T V. Dziś będzie wyjątkowo nowocześnie, wyjątkowo szybko i w ogóle wyjątkowo.
Przyjrzymy się z bliska nowym polskim lokomotywom Gamie i Griffinowi. Zobaczymy, jak Link połączył Pesę i Deutsche Bahn. Będzie też trochę inspiracji dla drugiej linii warszawskiego metra.
Polacy zdobyli Berlin. Na targach InnoTrans premierę miały dwie polskie lokomotywy. Jedna to Maraton, konstrukcja bydgoskiej Pesy. Druga Griffin, osobowa odsłona Dragona, elektrowozu z Gliwic.
To prawdziwy maratończyk, pierwsza lokomotywa wyprodukowana przez Pesę. Elektrowóz Maraton z nowej wersji Gama może bez zasilania przejechać dystans maratonu, około czterdziestu kilometrów.
Nasza lokomotywa wyposażona jest w dodatkowy silnik spalinowy, który pozwala ściągnąć szlak, ściągnąć wagony ze szlaku, czy pociąg ze szlaku, lub wyciągnąć wagony z bocznic, które nie mają elektryfikacji. I to jesteśmy jednym z pierwszych producentów, który takie rozwiązanie stosuje. A dodatkowo ciekawostka i lokomotywa ma aprobatę Związku Zawodowego Maszynistów. Dlatego, że maszynista przebywa bardzo dużo czasu w lokomotywie i jego komfort jest istotny i jest to chyba pierwsza lokomotywa na świecie z toaletą.
Niedługo zaczną się testy lokomotywy. Wiadomo, że w przyszłym roku pięć sztuk wyleasinguje Lotos Kolej.
Z góry sobie nie mówimy, czy chcemy lokomotywy nowe, stare, czy chcemy takie lokomotywy, które najbardziej, oczekuj- które najbardziej odpowiadają naszym oczekiwaniom.
Platforma Gama umożliwia konstruowanie lokomotyw elektrycznych jedno- i wielosystemowych, czyli zasilanych prądem stałym i zmiennym. Na bazie Gamy może powstać też pojazd spalinowy.
Mamy nadzieję, że tą lokomotywą zawojujemy Polskę, bo taki jest początek, ale również chcemy wprowadzić lokomotywy na rynki zagraniczne.
Był maratończyk, był też sprinter.
My name is Griffin.
Zakłady naprawcze lokomotyw elektrycznych w Gliwicach zaprezentowały Griffina. Może on ciągnąć lekkie składy towarowe i pasażerskie. W ekspresach pojedzie z prędkością do dwustu kilometrów na godzinę.
My nie mamy się czego wstydzić. To jest produkt bardzo dobry i wierzę, że tak jest przez klientów postrzegany.
Model prezentowany na targach jest wielosystemowy i osiąga maksymalną prędkość stu czterdziestu kilometrów na godzinę. To kolejna po Dragonie lokomotywa wyprodukowana przez Z N L E.
Dragon jest lokomotywą sześcioosiową przeznaczoną głównie do ciągnięcia składów towarowych, bardzo ciężkich. Griffin natomiast w tej wersji, w której jesteśmy, jest lokomotywą uniwersalną, którą można wykorzystać zarówno do ciągnięcia składów towarowych, jak i składów pasażerskich.
Testy Griffina zaczną się w grudniu na torze w Żmigrodzie. Później próby zaczną przewoźnicy, między innymi Intercity.
Proszę Państwa, dla P K P Intercity Dla przewozów pasażerskich najważniejsza jest niezawodność. Te, takie są oczekiwania dla, takie są oczekiwania pasażerów i, i chcemy to jak najlepiej spełniać. Mam nadzieję, że te jazdy testowe P K P Intercity to będzie nasz bardzo malutki wkład w rozwój tego produktu.
Rozwojowym produktem na pewno jest Dragon. Na targach podpisano umowę na dostarczenie pięciu sztuk ciężkiej towarowej lokomotywy dla Lotos Kolej. Dragon jest pierwszą od ćwierć wieku polską lokomotywą. Oznacza to, że po Polsce jeździć będzie dziewięć pojazdów z Gliwic. Możliwe, że niedługo pojawią się też na Bałkanach.
To nie koniec polskich nowości. Pesa zaprezentowała szynobus Link w barwach Oberpfalz-Bahn. Takich żółtych szynobusów jak ten będzie jeździło w Niemczech jedenaście. Jednak Pesa dostarczy na niemiecki rynek o wiele więcej zespołów trakcyjnych tego typu.
Link do Deutsche Bahn. Pesa dla niemieckich kolei wyprodukuje nawet czterysta siedemdziesiąt trzy szynobusów Link. To pierwszy tak wielki kontrakt na dostawę polskich pociągów dla zagranicznego przewoźnika.
Jesteśmy chyba pierwszą polską firmą, która eksportuje przemysłowy produkt takiej tak wysokiej technologii w ogóle za granicę.
Umowa ramowa z Deutsche Bahn przewiduje dostarczenie do stu dwudziestu składów mieszczących od pięćdziesięciu do stu pasażerów. Dodatkowo firma przygotuje maksymalnie trzysta pięćdziesiąt pojazdów rozpędzających się do stu czterdziestu kilometrów na godzinę i mieszczących do dwustu dwudziestu osób. Niemiecki przewoźnik przez pięć lat będzie mógł zamawiać pociągi z tej puli. Maksymalna wartość zamówienia to prawie półtora miliarda euro.
Dwa lata trwały przygotowania do, do tego kontraktu, ponieważ żeby móc wystartować, trzeba spełnić bardzo dużo wymogów technicznych, trzeba przekonać, technicznie przekonać klienta, że jesteśmy w stanie taki pojazd zrobić i dostarczyć go i certyfikować.
Link prezentowany w Berlinie przeznaczony jest dla niemieckiego przewoźnika, którego pociągi kursują pod marką Oberpfalzbahn. Podobne składy zaczynają już jeździć w barwach kolei czeskich. Po torach południowych sąsiadów grasować będzie trzydzieści jeden regiorekinów, bo tak nazywane są w Czechach linki. Dwa drapieżne pociągi z Pesy trafią też w grudniu do zachodniopomorskiego. Dzięki rekinowi Pesa staje się grubą rybą na europejskim rynku. Pierwsza zainspirowana będzie Warszawa. Do polskiej stolicy trafią pierwsze pociągi metra Inspiro Siemensa. Producent zapewnia, że testowe składy pojawią się pod koniec tego roku. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to nowe pociągi zaczną wozić pasażerów w maju przyszłego roku. piętnaście składów pojedzie pierwszą linią metra, dwadzieścia obsłuży powstającą drugą linię. Wnętrze warszawskiego Inspiro będzie prawie identyczne jak to zaprezentowane w Berlinie. Wszystkie sześć członów stworzy jedną przestrzeń. Składy są ciche, energooszczędne i lekkie. Waga w porównaniu z podobnymi pociągami została obniżona o jedną dziesiątą.
sto cztery światowe premiery. W Berlinie było co oglądać. Pojawiło się ponad dwa i pół tysiąca wystawców z czterdziestu dziewięciu krajów. Zapraszam na krótką wycieczkę po najciekawszych stoiskach InnoTrans.
Berlińskie targi to miejsce, gdzie można podziwiać najnowsze kolejowe technologie. Samych pojazdów było ponad sto i zajęły trzy i pół kilometra torów.
Szeroką ofertę zaprezentował Siemens. Była szerokotorowa wersja Desiro nazwana Lastoczka Jaskółeczka. To przeznaczony na rosyjski rynek zespół trakcyjny, który ma wozić pasażerów w czasie Igrzysk Olimpijskich w Soczi. W Polsce jeździć z pewnością będzie Vectron. Pierwsze lokomotywy pociągną składy D B Schenker Polska. Producent zaprezentował kilka modeli z nowej rodziny Vectron. We wrześniu wersja na prąd stały uzyskała dopuszczenie Urzędu Transportu Kolejowego do ruchu w Polsce. Stadler pochwalił się czarno-złotym flirtem przygotowanym dla Leo Express. Alstom zaprezentował Coradię Nordic, regionalny skład, który trafi na południe Szwecji.
Każdy, kto odwiedził berlińskie targi InnoTrans, mógł mieć pewność, że przed koleją stoją naprawdę szerokie perspektywy.
Wystarczyło wejść do jednej z dziewięciu hal wystawowych, by przekonać się, że poza lokomotywami i wagonami branża kolejowa to dużo więcej. W Berlinie można było zobaczyć wandali w akcji wraz z szybkim działaniem usuwania graffiti i zarysowań na szybie.
Tradycyjnie już na targach InnoTrans DuPont prezentuje, jak nowe technologie stosować w kolei, zarówno w infrastrukturze, jak i w taborze, aby rozwiązania były tańsze w eksploatacji i bezpieczniejsze dla pasażerów.
Ale wystawiane były nie tylko technologie chroniące kolej przed ludźmi. Ciekawostką okazał się system zabezpieczający pociągi przed zwierzętami i zwierzęta przed pociągami.
Pociągi jeżdżą coraz szybciej, coraz ciszej. Zwierzęta są duże, ciężkie, występują w większych gromadach. Dziki potrafią, takie wataha dzików potrafi liczyć sobie nawet kilkanaście osobników, wędrować sobie wzdłuż toru i najechanie pociągu na tak zachowujące się zwierzęta, no, daje bardzo dużą szansę jeszcze, no, wręcz katastrofy.
Urządzenie włącza się jedynie w czasie przejazdu pociągu i dzięki temu zwierzęta nie przyzwyczajają się do sygnałów odstraszających. InnoTrans przyciągnęły producentów silników trakcyjnych i foteli. Pojawili się wytwórcy pantografów i materiałów obiciowych. Można było zobaczyć ogromne maszyny do prac torowych i raczej niepozorne, ale bardzo przydatne toromierze.
Dla taborowców natomiast oferujemy suwmiarki elektroniczne, które są zamiennikiem mechanicznych suwmiarek. No i one również bardzo ułatwiają pracę taborowcom w czasie kontroli okresowych zużycia profilu kół taboru.
Oczywiście nie zabrakło też producentów torów, rozjazdów i podkładów.
Trudno byłoby nie być tutaj. I myślę, że dla wielu firm targi, dla tych początkujących, są pewną przepustką do tego dużego świata. Dla tych, którzy mają już pozycję ugruntowaną, szczególnie w swoich krajach, jest to też rzecz do pokazania się również na tle innych.
Nie ma wątpliwości, że chcących się pokazać nie brakowało. Brakować mogło jedynie czasu. Przejście wszystkich hal targowych szybkim tempem to ponad dzień chodzenia. Czas przeznaczony na kolej T V też powoli się kończy. Dlatego nasza ekspresowa przejażdżka po InnoTrans dojeżdża do stacji końcowej.
To byłoby na tyle z berlińskich targów. Zapraszam do oglądania Kolei T V. Za tydzień wsiadamy do polskich pociągów i wracamy na polskie tory. Do zobaczenia!